Postać seryjnego mordercy od wieków owiana jest aurą tajemnicy, która czasem przeradza się w legendę. Seryjny zabójca często wybiera okrutne, niekonwencjonalne metody mordu, łamiąc wszelkie możliwe tabu, jak choćby kanibalizm czy nekrofilia. Wzbudza w nas mieszane uczucia jak obrzydzenie, wstręt i gniew, lecz trudno zaprzeczyć, że budzi również fascynację, która niepokoi nas, podważając nasze głębokie przekonania swoimi niekomfortowymi pytaniami. Media często posługują się metaforami zaczerpniętymi ze świata zwierząt lub fantastyki, aby nazwać mordercę. Słynne są na przykład określenia takie jak potwór, wilkołak, wampir, czarna wdowa, anioł śmierci. Każde z tych określeń zostało przypisane wielu mordercom, seryjnym i nie tylko, i przyczyniło się do ich dehumanizacji, uczynienia ich czymś, co przestało być ludzkie. Prawdopodobnie to właśnie ten aspekt, bardziej niż jakikolwiek inny, nie może być przez nas akceptowany. Fakt, że seryjny morderca jest człowiekiem, posiada ludzki umysł i działa z ludzką logiką. Choć może być to logika uważana za absurdalną i skrajną przez społeczność, w której żyje, ponad wszelką normę etyczną i społeczną. Chociaż tak zwane potwory są znane od wieków, to dopiero w drugiej połowie wieku XX, głównie w Stanach Zjednoczonych, zaczęto poważnie podchodzić do problemu ich dogłębnego zbadania w sposób bardziej systematyczny oraz podjęto próby ich klasyfikacji, wyraźniej odróżniając od innych rodzajów przestępców, jak na przykład mordercy masowi. To opóźnienie prawdopodobnie wynika także z faktu, że przestępczość seryjna znacząco wzrosła w ciągu XX wieku, zwłaszcza w latach 70. i 80., chociaż na szczęście pozostaje to zjawisko skrajnie marginalne. Jednym z wyjątkowych przypadków, który z pewnością zaciekawił ówczesne pokolenie włoskich naukowców w epoce pozytywizmu, dotyczył Vincenza Verzeniego. W tamtych czasach kryminologia znajdowała się jeszcze w powijakach. Mówiono raczej o antropologii kryminalnej, a zbrodnie takie jak te popełnione przez Verzeniego, który nie uniknął przydomku wampir z Bergamo, uznawane były za bez powodu i wynikające z niezrozumiałego szaleństwa. W środowisku naukowym i prawniczym istniało ogromne zainteresowanie zbrodniami, które nie wydawały się motywowane klasycznymi pobudkami, takimi jak pieniądze, nienawiść, zazdrość, zemsta czy osobiste korzyści.
Vincenzo Verzeni przyszedł na świat 11 kwietnia 1849 roku w Bottanuco, malowniczej wsi na prowincji Bergamo. Pochodził z rodziny chłopskiej i sam również pracował na roli. Nie miał okazji uczęszczać do szkoły. Był opisywany jako inteligentne, ale zamknięte w sobie dziecko, mało rzucające się w oczy i posłuszne. Jego życie toczyło się w trudnym świecie, gdzie dominowała mentalność konserwatywna i restrykcyjna, a wszelkie formy rozrywki czy zabawy były niemile widziane. Jego rodzina, zarówno rodzice, jak i wujowie, traktowali go surowo, regularnie go karząc, ale on nigdy nie wykazywał oznak buntu, a wręcz szanował ich, zwłaszcza ojca. Matka była chłodna i mało uczuciowa. Gdy miał około 12 lat, Vincenzo zaczął odczuwać pierwsze popędy seksualne, ale szybko zrozumiał, że nie są one normalne. Jego obsesyjne myśli były bardzo specyficzne. To, co go podniecało, to wyobrażenie atakowania kobiety, zrzucenia jej na ziemię siłą, chwytając ją za gardło i ściskając jak najmocniej, stojąc nad nią. Kilka lat wcześniej zaczął zdawać sobie sprawę, że zabijanie kur nie jest dla niego jedynie codziennym i koniecznym działaniem w celu zdobycia jedzenia, ale także bardzo przyjemną czynnością, którą podejmował przy każdej okazji. Dziś wiemy, że większość seryjnych morderców najpierw eksperymentuje z przemocą wobec zwierząt, zanim przystąpią do przemocy wobec ludzi. Zwierzęta są bowiem pierwszymi stworzeniami, na których przyszli seryjni mordercy mogą wywierać absolutną władzę. W miarę dorastania Vincenzo miał kilka dziewczyn, ale zrozumiał, że normalne kontakty seksualne nie satysfakcjonują go. Pierwszy atak chłopaka miał miejsce w 1867 roku na jego 12-letniej kuzynce, Mariannie Verzeni, która mieszkała w tej samej wsi co Vincenzo. Okazja nadarzyła się, gdy kuzynka leżała w łóżku rekonwalescencyjnym po przebytej cholerze. Vincenzo wspiął się na nią, zaczął ściskać jej gardło wszystkimi siłami, ocierając swoje ciało o jej, i opuścił ją dopiero, gdy osiągnął zenit. Marianna była wciąż żywa i przerażona, jednak kuzynka nie powiedziała nikomu o tym ataku. 2 lata po pierwszym incydencie, zimą 69 roku, Vincenzo ponownie zaatakował, wykorzystując ten sam sposób zbliżania się do ofiar, który powtórzy jeszcze wielokrotnie, również w kolejnych zbrodniach. Spotyka Barbarę Bravi na polnej drodze. Wydaje się, że chce się z nią przywitać, ale zamiast tego zaciąga ją na pole, chwytając za gardło i ściska tak mocno, jak potrafi.
Barbara próbuje się uwolnić, lecz jej wysiłki są daremne. Gdy dochodzi do ejakulacji, Vincenzo natychmiast puszcza ją. Barbara, przerażona, nie opowiada nikomu o tym, co się wydarzyło, obawiając się reakcji otoczenia. Kilka dni później Vincenzo ponownie atakuje, wykorzystując te same metody, aby zaatakować Margheritę Esposito, tak jak wcześniej Barbarę Bravi. Jednak mimo że Margherita spotkała się z agresją, okazuje się być niezwykle silną kobietą i udaje jej się odeprzeć Verzeniego, uwolnić się z jego chwytu i uciec. Pomimo przeżycia tego traumatycznego zdarzenia, również ona decyduje się nie zgłaszać tego incydentu. Na początku grudnia 1870 roku zniknęła z Bottanuco 14-letnia dziewczynka Giovanna Motta, która służyła rodzinie Ravasio. Wyruszyła w podróż do Suisio, miasteczka, gdzie miała odwiedzić swoją rodzinę tego dnia, gdy zaginęła. Na drodze znaleziono przedmioty należące do dziewczynki: chusteczkę i świętą kartkę. Ponadto 9 grudnia rolnik o imieniu Battista Mazza znalazł wnętrzności w pustym drzewie, jednak przypuszczał, że mogły należeć do zwierzęcia. Tego samego wieczoru, kiedy całe miasteczko było w panice i wszyscy byli zaalarmowani, by ją odnaleźć, Giovanna została znaleziona. Została uduszona i pozostawiona naga na śniegu. W jej ustach znaleziono ziemię. Ciało było okrutnie pokute nożem, a brzuch rozszarpany, z wyciągniętym jelitem i okaleczonymi organami płciowymi oraz fragmentem łydki. Obok ciała ułożono 10 wsówek do włosów należących do Giovanny, ustawionych symetrycznie przez mordercę. Całe miasteczko było wstrząśnięte tą okropną zbrodnią, która przyćmiłaby nawet makabryczne czyny Kuby Rozpruwacza, który dopiero prawie 20 lat później zaczął siać strach w Londynie. 10 kwietnia 1971 roku Maria Galli stała się ofiarą brutalnego ataku. Została zaatakowana przez mężczyznę, który desperacko próbował ją udusić, rzucając ją na ziemię. W dramatycznej sytuacji, kiedy Maria była bliska śmierci, napastnik nagle zrezygnował z dalszych działań. Później Maria rozpoznała go jako Vincenza Verzeniego. 26 sierpnia, idąc wiejską drogą, Maria Previtali padła ofiarą agresji ze strony swojego dalekiego kuzyna, Vincenza Verzeniego. Vincenzo brutalnie ją ciągnął z dala od głównej drogi, zepchnął na ziemię i zaczął dusić. Maria, obawiając się o swoje życie, odczuwała, jak siły opuszczają jej ciało. Jednakże niespodziewanie Vincenzo przerwał atak, pomógł Marii wstać i w końcu ją uwolnił.
Następnego dnia wiejska kobieta Elisabetta Pagnoncelli nagle zniknęła. Jej zaniepokojony mąż natychmiast wyruszył na poszukiwania i jeszcze tego samego wieczoru ją odnalazł. Ciało Elisabetty było w straszliwym stanie, podobnym do tego, w jakim znaleziono Giovannę Mottę. Została uduszona, tym razem sznurem. Była naga, pokryta ranami i okrutnie sprofanowana. Jej genitalia zostały brutalnie usunięte. Na jej plecach znaleziono 3 wsuwane spineczki do włosów, a reszta leżała ułożona obok ciała. Jednak w drugim przypadku byli świadkowie. Dwie kobiety z miasteczka opowiadały, że rozpoznały Verzeniego. Widziały go rozmawiającego z Elisabettą w dniu zbrodni, niedaleko miejsca, gdzie znaleziono ciało. Ponadto zaczęły pojawiać się także zeznania osób, które były ofiarami jego wcześniejszych prób morderstwa. To wszystko spowodowało, że Vincenzo został natychmiast aresztowany i przyznał się do popełnionych czynów. Cesare Lombroso bardzo zaangażował się w tę sprawę, dogłębnie ją analizując, aby zrozumieć, co mogło skłonić do pozornie bezsensownych morderstw. Poszukiwał potwierdzenia dla swoich teorii atawizmu dotyczących urodzonej przestępczości oraz fizycznych cech, które mogą być anomaliami i sygnałami wrodzonego, skłonnego do przestępstw zachowania. Jednocześnie starał się zrozumieć samego Vincenza, spędzając z nim godziny na rozmowach, traktując go z empatią, aby zgłębić jego psychikę i ocenić, czy może być uznany za osobę chorą psychicznie, czy też nie. Lombroso opisał młodego Bergamczyka jako pochodzącego z rodziny dotkniętej kretynizmem, cierpiącego na pellagrę oraz dotkniętego nekrofilomanią lub obłędem na punkcie monstrualnej i krwawej miłości. Vincenzo wnikliwie opowiadał o tym, co dzisiaj nazywalibyśmy jego wiktymologią. Od najmłodszych lat jego największą pasją było duszenie kobiet, bez względu na wiek czy wygląd. Atakował dziewczynki, nastolatki i kobiety w średnim wieku, nie zwracając uwagi na ich cechy fizyczne. Wydaje się, że dokonywał ataków tylko wtedy, gdy miał pewność, że nie zostanie przerwany, ale nie przejmował się tym, czy pozostawi świadków, ślady czy nie. Opowiada, że pożerał niektóre części ciał swoich ofiar, a nawet pijał ich krew. Twierdził, że nie interesowały go specjalnie części płciowe kobiet, jak je nazywał, lecz bardziej sam proces duszenia. Silne seksualne przyciąganie do takiej formy przemocy nie jest niczym niezwykłym wśród seryjnych morderców. Przykładem jest Jeanne Weber, żyjąca na przełomie XIX i XX wieku we Francji, która czerpała ekstatyczną przyjemność z duszenia dzieci.
W przypadku Vincenza, gdy tylko dochodziło do ejakulacji, duszenie natychmiast ustępowało, gdy wena, jak sam to określał, przemijała. Jednak gdy orgazm opóźniał się, a ofiara ginęła, Verzeni odczuwał potrzebę dokonania rytualnych gestów, takich jak położenie się obok ciała czy układanie spineczek. Gesty, których nawet on sam nie potrafił wyjaśnić. Lubił gryźć wewnętrzną stronę ud ofiar, doznając ekstremalnej rozkoszy zjedzenia ich mięsa i picia krwi, czując ciepło wnętrzności dziewcząt. Twierdził również, że sam zapach damskiej odzieży wzbudzał w nim podniecenie. Opowiadał, że użył brzytwy, którą zwykł się golić, do rozszarpania ciała Giovanni Moty, czerpiąc z tego nieopisaną przyjemność. Lombroso stwierdza, zarówno na podstawie relacji Vincenza, jak i na podstawie pomiarów antropometrycznych, które według niego dowodzą urodzonej przestępczości, że Verzeni cierpiał na częściowe upośledzenie umysłowe, co wykluczało skazanie go na śmierć. Natomiast biegły Luigi Fornasini nie wykluczał, że Verzeni może mieć pewną zdolność do rozróżniania dobra od zła oraz świadomie podejmować decyzje o zabijaniu. Twierdzi on, że nawet jeśli istnieje pewna nieprawidłowość umysłowa, to może być ona niewielka, a oskarżony może być świadomy swoich czynów. Mężczyzna, który popełnił wszystkie przestępstwa, o które oskarżony jest młody Verzeni, w sposób i w formach znanych, może być potocznie nazwany szalonym. Jednak my, w ścisłym sensie tego terminu, traktujemy go jako przestępcę. Ten, kto jest obdarzony rozumem i wolną wolą, a mimo to poddaje się złym wpływom, zawsze ponosi moralną i prawną odpowiedzialność za swoje czyny. Charakter lub naturalna skłonność może złagodzić winę, ale nie wyklucza jej. Interesujące jest, że tego typu dylematy, mimo postępu w dziedzinie psychiatrii, nadal są obecne w wielu procesach dotyczących zabójstw, często prowadząc do sprzecznych opinii biegłych. Sędziowie sądu Assise w Bergamo ostatecznie zdecydowali się uznać go za zdrowego psychicznie i głosowali nad możliwością skazania go na karę śmierci poprzez rozstrzelanie. Jednak brak jednomyślności w głosowaniu, tylko jeden głos przeciw, skutkował tym, że Verzeni został skazany na dożywocie, na karę ciężkich robót dożywotnio. Nawet po ogłoszeniu wyroku Verzeni nadal pragnął rozmawiać z Lombroso, udzielając mu szczegółowych opisów swoich przestępstw. Już nie miał nic do stracenia i prawdopodobnie cieszył się, że wybitny uczony słucha go i traktuje go godnie.
W 1872 roku Vincenzo Verzeni trafił do zakładu psychiatrycznego dla przestępców w Mediolanie. Metody terapeutyczne stosowane w tamtych czasach, które obecnie uznalibyśmy za prawdziwe tortury, szybko pogrążyły go w głębokiej desperacji. W 73 roku doszło do incydentu. Zaatakował pielęgniarza, odgryzając mu jądro, co skutkowało jego izolacją na 40 dni. Według niektórych, krótko po tym incydencie, Verzeni miał popełnić samobójstwo w swojej celi o świcie. Później to Lombroso miał przeprowadzić jego sekcję zwłok. Według innych zmarł w późniejszym wieku z przyczyn naturalnych w 1918 roku. Dziękuję za wsparcie i za oglądanie. Jeśli filmik przypadł Wam do gustu, zachęcam do polubienia i zasubskrybowania kanału, aby nie przegapić kolejnych przerażających historii. Do zobaczenia.